Ciemna materia, tajemnicza, niewidzialna substancja, której nie widzimy, a jednak wiemy, że istnieje. To ona odpowiada za kształt galaktyk, ruchy gwiazd i strukturę całego wszechświata. Ale czym właściwie jest? Czy to zbiór miniaturowych czarnych dziur? Czy może coś zupełnie innego, co wymyka się naszej obecnej wiedzy? Niedawne badania zespołu The Optical Gravitational Lensing Experiment z Uniwersytetu Warszawskiego przynoszą nam fascynującą odpowiedź. Polscy naukowcy, obserwując miliony gwiazd w naszej galaktyce, wykluczyli teorię, według której ciemna materia mogłaby składać się z tak zwanych mikroczarnych dziur, miniaturowych, niewidocznych obiektów o ogromnej gęstości. To odkrycie nie kończy poszukiwań, ale pokazuje coś znacznie ważniejszego: jak działa nauka. Nauka nie rości sobie prawa do absolutnej prawdy. Nie twierdzi: Wiem, wiemy wszystko. Ona mówi: wiemy tyle, ile potrafimy dziś udowodnić. Każda teoria, nawet ta najbardziej elegancka, musi przejść próbę dowodu, obserwacji i krytyki. To fundamentalna różnica między nauką a religią. Kościół przez wieki nauczał, że prawda jest dana raz na zawsze, że nie wolno jej kwestionować, bo pochodzi od Boga. Nauka mówi coś odwrotnego. Wszystko można i należy kwestionować, bo tylko wtedy rozwijamy się, uczymy i odkrywamy świat takim, jaki jest, a nie takim, jakim chcielibyśmy, żeby był. Zespół The Optical Gravitational Lensing Experiment przez lata prowadził precyzyjne obserwacje mikrosoczewkowania grawitacyjnego, czyli zjawiska, w którym światło od odległej gwiazdy zostaje delikatnie zakrzywione przez obecność niewidocznego obiektu na jego drodze. To niezwykle trudne badania, wymagające cierpliwości i tysięcy godzin analizy. A jednak właśnie dzięki temu udało się naukowcom usunąć jedną z hipotez z listy możliwych wyjaśnień natury ciemnej materii. Nie zrobiono tego przez modlitwę, dogmat czy święty tekst. Zrobiono to przez dowód, obserwację i logikę. To pokazuje, jak ogromną siłę ma empiryczne myślenie. Myślenie, które nie boi się przyznać, to nie ta droga, szukajmy dalej. Odrzucenie teorii mikroczarnych dziur nie jest porażką, lecz zwycięstwem rozumu. Każde odrzucone wyjaśnienie przybliża nas do zrozumienia tego, co naprawdę ukrywa się w ciemnej materii. Może egzotyczne cząstki, a może coś, czego jeszcze w ogóle nie potrafimy opisać. Nauka to podróż bez końca. Nie opiera się na wierze w nieomylny autorytet, lecz na ciągłym kwestionowaniu. Każdy wynik może być jutro obalony i to jest piękne, bo właśnie w tym tkwi uczciwość nauki. Kościół i religie przez wieki próbowały tłumaczyć świat za pomocą nadprzyrodzonych bytów. Bóg porusza gwiazdy, aniołowie kierują losem człowieka, a cuda wyjaśniają to, czego jeszcze nie rozumiemy. Ale historia pokazuje, że każdy cud ma swoje naturalne wytłumaczenie, gdy tylko pojawia się wiedza i technologia.
Zjawiska, które kiedyś uznawano za boskie, błyskawice, choroby, ruch planet, dziś rozumiemy dzięki fizyce, biologii i astronomii. Tak jak ciemna materia nie okazała się niewidzialnym boskim planem, ani zbiorem miniaturowych czarnych dziur, tak i nasze życie, świadomość i moralność nie potrzebują wsparcia z nieba. Nauka nie daje łatwych odpowiedzi, ale daje uczciwe pytania. Nie wymaga wiary, wymaga odwagi. Odwagi, by powiedzieć: nie wiem, ale chcę się dowiedzieć. Dlatego warto wątpić, pytać, sprawdzać, testować. Bo prawdziwa mądrość nie rodzi się z powtarzania starych dogmatów, lecz z nieustannego poszukiwania prawdy. Ciemna materia to nie tylko zagadka kosmosu, to symbol tego, jak wiele jeszcze nie wiemy, ale też dowód na to, że możemy wiedzieć coraz więcej, jeśli zaufamy rozumowi, a nie świętym księgom. Nie musimy wierzyć, by rozumieć. Wystarczy mieć ciekawość, otwarty umysł i gotowość do myślenia. Zasubskrybuj nasz kanał Antyteizm. Kliknij w dzwoneczek, by nie przegapić nowych filmów.